Kupiłaś nową odżywkę i po pierwszej aplikacji Twoje włosy były naprawdę bardzo fajne, ale przy kolejnych aplikacjach już nie widziałaś tego efektu. Dlaczego tak jest i co z tym zrobić? O tym wszystkim będzie dzisiaj. Oczywiście, jeżeli interesuje Cię właśnie taka tematyka, to zostań ze mną do końca, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to właśnie teraz, by być cały czas na bieżąco i żeby nie pominąć żadnego z odcinków. To co, zaczynamy? Przyznam szczerze, że jeszcze zanim sama miałam taką większą wiedzę, zanim zaczęłam ją zgłębiać i zanim w ogóle zaczęła mnie interesować tematyka fryzjerstwa, to przyznam, że niejednokrotnie spotykałam się właśnie z czymś takim, że przy pierwszej aplikacji używałam właśnie jakiegoś produktu i były po tym bardzo fajne efekty, natomiast już przy każdym kolejnym użyciu niestety tego już nie było. Dlaczego tak się dzieje? Słuchajcie, nie bez przyczyny za każdym razem powtarzam o równowadze pH. Może się wydawać to troszeczkę trudny temat, ale jeżeli zaczynamy go zagłębiać, to jest później już zdecydowanie łatwiej, więc jeżeli posłuchacie parę razy informacji na ten temat, to uwierzcie mi, że to później łączy się w całość. Ma to właśnie bardzo duży związek z tym, o czym przed chwilą wspominałam. A mianowicie przy zakupie danego produktu, nieważne jaki on będzie i nieważne jakiej firmy, tak, tutaj nie będę się skupiać na żadnej z poszczególnych, jest tak, że na przykład dany produkt będzie bogaty w jakiś skład. I każdy z nich jest podzielony właśnie na proteiny, emolienty bądź humektanty. Każdy z tych składników jest odpowiedzialny za coś innego. Proteiny są jakby takim głównym budulcem włosa. To one wchodzą, są takimi cegłami, które budują nasz włos. Humektanty odpowiadają za nawilżenie, więc one tak jakby troszeczkę są już bardziej oblepione trochę jakby na zewnątrz tego włosa i one odpowiadają właśnie za nawilżenie, przyciągają wszystkie nawilżenia też z zewnątrz, więc czasami efekt właśnie takiego puszenia się włosów może odpowiadać za to, że te humektanty nie są niczym domknięte i na przykład puszą się Wam przez to włosy. Ale jeszcze są emolienty, które jakby zatrzymują całe nawilżenie, pozostawiają taki filtr na włosie, a dodatkowo jeszcze tak jakby dają to nawilżenie takie jakby z zewnątrz.
I teraz jak to się ma do tych produktów, o których wspominałam? Mianowicie jest to tak, że dana maska właśnie będzie bardziej bogata w czy to proteiny, czy to emolienty, czy to humektanty. I jeżeli Wasze włosy w danym momencie, na przykład, nie wiem, są bardzo wysuszone, bardzo wytrawione i dacie na nie maskę, która będzie mocno proteinowa, w tym momencie wypełnicie wszystkie ubytki we włosie, których ten włos w tym momencie nie ma i dlatego po pierwszym użyciu na przykład macie taki efekt, że jest naprawdę wow. Przy drugim na przykład jeszcze dodatkowo coś tam się uzupełni. Natomiast już przy trzeciej aplikacji tak naprawdę możecie zauważyć, że nie widzicie różnicy, że już nie ma tego pierwszego takiego wow i że coś już jest jakby nie tak. Czasami jest takie wrażenie, jakby włosy się już przyzwyczaiły do danego produktu. No nie, kochani, tak nie jest. Włosy się nie przyzwyczajają, tylko po prostu już są uzupełnione o te dane porcje witamin, których potrzebowały. Dlatego ja nie polecam kupować masek, odżywek w takich dużych, wiecie, fryzjerskich, technicznych pojemnościach, z tego względu, że maska bądź odżywka jest dobierana na daną chwilę, na dany moment, w zależności od tego, czego Wam brakuje właśnie we włosach. I tak samo jest tutaj. Jeżeli już macie wprowadzony ten produkt, to może być tak, że już go więcej nie będziecie potrzebowali w tym momencie, ale na przykład po wysuszeniu Wasze włosy dalej nie są takie fajne i nie są w takiej kondycji. Więc się okazuje, że w tym momencie potrzebujecie uzupełnić we włosach inne składniki, czyli na przykład humektanty bądź emolienty. Dlatego warto jest po prostu mieć różne zestawy produktów, które są dla Was bardzo dobrze dobrane, do Waszych włosów przede wszystkim. Nie, że koleżanka użyła jakiejś, wiecie, maski, odżywki i stwierdziła, że ona jest super, więc Wy też się w taką zaopatrzyliście i też taką chcecie stosować, bo to wtedy niestety się nie sprawdza, bo pamiętajcie o tym, że każda z nas ma zupełnie inną strukturę włosa, zupełnie inną historię i zupełnie inne potrzeby. Zupełnie inaczej będziemy używać produktów do włosów rozjaśnianych, do włosów grubych, do włosów kręconych, do włosów cienkich czy też przetłuszczających się. Więc tutaj naprawdę jest wiele czynników odpowiedzialnych za to. Ale co zrobić już, jeżeli na przykład wiemy, że mamy dany produkt, który nam zadziałał i już ten efekt się jakby skończył.
Proponuję podzielić sobie taki zestaw właśnie Waszych takich pielęgnacji na jakby trzy zestawy. Czyli na przykład jeżeli myjecie włosy co drugi dzień bądź co trzeci, to żeby te produkty wymieniać naprzemiennie. Więc jeżeli na przykład macie jakiś produkt, który jest mocno proteinowy, to drugiego dnia możecie, czy przy drugim myciu możecie zaaplikować produkt, który będzie bardziej humektantowy bądź emolientowy. Tak, żeby właśnie te wszystkie składniki próbować i dostarczyć jednorazowo, lub też możecie mieszać je ze sobą. Ale oczywiście nie polecam tego zrobić w jednym dużym opakowaniu do danej na przykład maski czy odżywki, tylko żebyście mieli jakąś małą miseczkę i żebyście na bieżąco sobie właśnie wymieszali Wasze maski, Wasze odżywki. I dzięki temu możecie sobie stworzyć nawet sami taką właśnie bombę witaminową, w zależności od tego, co tam w tych produktach jest. Jeżeli będziecie potrzebowali całej instrukcji w sensie składu, żeby wiedzieć, co jest proteinami, co jest emolientami, a co humektantami, ja Wam tutaj zaraz zamieszczę link do mojego tutorialu odnośnie równowagi pH i tam był cały skład fajnie rozpisany, więc też to Wam pomoże troszeczkę, żeby było łatwiej, bo niestety wszystkie te składy są w języku angielskim, więc czasami jest ciężko po prostu rozczytać, co jest czym. Natomiast myślę, że po stosowaniu czegoś takiego będzie Wam zdecydowanie łatwiej. I pamiętajcie, tak jak właśnie Wam mówiłam o tym, że nie kupujemy dużych pojemności, bo jest to bez sensu, bo dany produkt używamy w danym momencie, czy nawet jeżeli fryzjer Wam dobiera produkty, to właśnie nie ma sensu kupowania takiego bardzo dużego opakowania, bo być może może być taka sytuacja, że trafiacie z włosami bardzo mocno uwrażliwionymi, a po miesiącu czy tam po dwóch ten włos już rzeczywiście odbudował się na tyle, że już nie potrzebuje tak silnych produktów, tylko właśnie coś delikatniejszego, coś lżejszego, co będzie po prostu podtrzymywało kondycję Waszych włosów tak jak się należy. Często jest też tak, że właśnie mówicie o tym, że stosowaliście dany produkt, był super, był świetny, a po jakimś czasie na przykład Wasze włosy po zastosowaniu tej odżywki czy po zastosowaniu maski zaczęły się przetłuszczać. I to jest oczywiście również spowodowane tym, że macie już przesyt danych produktów czy danych składników właśnie z tej odżywki, z tej maski. I w takiej sytuacji co trzeba zrobić? Oczywiście nie wyrzucajcie tej maski, bo jest to totalnie bez sensu. Odłóżcie sobie ją na półkę, wykorzystacie ją później, a w ten czas po prostu weźcie sobie inną maskę, która będzie troszeczkę lżejsza, która będzie się różniła składem, a oczywiście do tej, która jest na półce, będziecie mogli za jakiś czas na pewno wrócić, bądź ją właśnie zmiksować z inną odżywką. Także mam nadzieję, że troszeczkę Wam to jakby rozświetliło temat, rozjaśniło, dlaczego tak jest i dlaczego tak się dzieje. Kolejnym jeszcze tematem właśnie przy temacie odżywkowym też jest to, że często się zdarza, że ktoś nawet z fryzjerów poleci Wam dany produkt, który będzie kosztować bardzo dużo, a niekoniecznie przynosi jakieś takie super efekty, super rezultaty, więc warto byłoby mieć tutaj świadomość o właśnie, żeby mieć dobrany właśnie produkt bezpośrednio dla Was, dla Waszych włosów, nie tylko na podstawie tego, że maska jest opisana, że jest ona dedykowana do włosów, nie wiem, rozjaśnianych. Okej, to na pewno będzie miała w sobie sporą bombę witaminową i odżywczą, ale pytanie, czy taka maska będzie odpowiednia również do Waszych włosów. Bo to, że jest dedykowana do rozjaśnianych, niekoniecznie może oznaczać, że u Was sprawdzi się ona super. Oczywiście najczęściej to wszystko jest zweryfikowane metodą prób i błędów, bo nikt nie jest w stanie dać Wam takiej jakby stuprocentowej, idealnej recepty. To tak samo jak z lekami. Na podstawie objawów, na podstawie tego, co się dzieje, jesteśmy w stanie, powiedzmy, lekarz jest Wam w stanie przepisać dany lek, ale może się okazać, że akurat ta grupa nie do końca się u Was sprawdziła, tak? I na przykład dopiero drugi lek zadziała lepiej. I tak samo jest tutaj również z produktami odżywczymi. Dane maski, produkty mogą mieć właśnie ok skład, mogą być naprawdę bardzo fajne, ale na przykład czasami nie do końca mogą być dedykowane dla Was, więc to też wszystko jest na zasadzie metody prób i błędów, ale warto jest właśnie mieć taką wiedzę i świadomość tego, Jak to wygląda, żeby nie było tak, że macie nakupowanych tych produktów bardzo dużo i tak naprawdę one później stoją i nie ma z tego żadnego pożytku. Jest to po prostu tylko i wyłącznie wyrzucenie kolejnych pieniędzy, co tak naprawdę uważam, że jest bez sensu, bo czasami jest lepiej nawet zainwestować, kupić sobie porządne produkty, ale w mniejszej ilości niż produkty powiedzmy średniej półki, ale jeżeli będzie ich 5 na półce, to efekt jest taki, że i tak w tej sytuacji przepłaciliście i to dużo, niż byście mieli dobrany właśnie jeden odpowiedni produkt dla siebie. Więc to warto sobie wziąć do serca i troszeczkę właśnie zmienić tutaj taki tor myślenia w tym temacie. Mam nadzieję, że udało mi się teraz troszeczkę Wam rozjaśnić temat całej tej pielęgnacji, dlaczego tak się dzieje i dzięki temu będziecie wiedzieli, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Trzymam za to oczywiście bardzo mocno kciuki. I co? Ja się z Wami żegnam. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to oczywiście zostawcie kciuki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, pa!